Jesteśmy na uroczystej gali magazynu Businesswoman and Life, gdzie dwanaście gwiazd zdecydowało się wystąpić w sesji zdjęciowej po to, żeby ten kalendarz został zlicytowany. I powiedz mi, która z sesji najbardziej, jest najbardziej bliska Twojemu sercu, która sesja Ci się najbardziej podoba?
To może powiem tak, Martynko, mam dwie, czyli jedną bliską mojemu sercu, a druga to ta, która mi się najbardziej podoba. Pierwsza to jest bliska mojemu sercu, na której, tak jak tutaj widać na odsłonie, jest pani Laura Łącz, ponieważ jest to moja klientka wieloletnia, zajmuje się jej włosami bardzo długo. I to jest takie moje osobiste od serca polubienie tego zdjęcia. Natomiast drugie to jest zdjęcie właśnie tu na górze, na którym występuje aktorka ceniona Anna Korcz, ponieważ stoi na tle anioła. Dla mnie anioł jest symbolem szczęścia. Sama osobiście mam w domu trzysta sześćdziesiąt aniołów, które zbieram od lat, które dostaję od znajomych, przyjaciół. Wszyscy wiedzą, że do mnie przychodzi się z aniołem. Anioł jest symbolem nadziei, szczęścia, pogody, miłości. Właściwie wielkim, wielkim symbolem dobra i nadziei. I myślę, że ta akcja tutaj dzisiaj, w której ludzie licytują ten kalendarz, te obrazy, jest również nadzieją dla tych dzieci biednych, które, które czekają na wybudzenie, w które trzeba przecież inwestować i finalizować ich zdrowie.
Wróćmy teraz do Ciebie, do Twojej działalności charytatywnej, bo nierzadko również fundujesz prezenty i wspierasz różne organizacje. Opowiedz mi troszeczkę o tym.
E, jako dystrybutor marki Osmo w Polsce, e, również jako instruktor fryzjerstwa od dwudziestu lat na, na rynku w zawodzie, współpracuję z domami dziecka. One mi oczywiście przysyłają jakieś dyplomy, podziękowania, ale to jest w ogóle nieistotne. E, jako dystrybutor marki Osmo daję im szampony, ponieważ to jest taki prezent, jaki mogę dać od marki, prawda? Natomiast angażuję się bardzo emocjonalnie w to wszystko i oprócz faktu, że zawożę te szampony, również strzygę te dzieciaki. Przeżywam to bardzo, są to dla mnie emocjonalnie mocne chwile, które długo potem pamiętam i nie ukrywam, że troszkę cierpię, ponieważ te dzieci trzymają mnie za ręce, kiedy je obcinam. Chcą, żebym zabrała je do domu. Dotyka mnie to bardzo dogłębnie, ale staram się, karmię się tą pomocą, to znaczy robię to dla własnego dobra, dla własnego ja, daje mi to siłę i mimo to, że przeżywam to i każda ta wizyta w tym domu dziecka kosztuje mnie wiele emocji, bardzo mnie to umacnia i buduje i naprawdę robię to w gruncie rzeczy dla tych dzieci, ale też dla samej siebie, żeby się właśnie w ten sposób spełniać.
Dziękuję Ci bardzo serdecznie.
Bardzo mi było miło, dziękuję.